And I love the places that we go. And I love the people that you know. And I love the way you can't say no too many long lines in a row. I love the powder on your nose. Ooh, and now I know who you are.
Już nieraz porywałeś mnie na melanż, ale teraz balujemy aż po świt. To będzie nasz imprezowy rewanż, bo tej nocy z nami nie zapomni nikt. Już nieraz porywałeś mnie na melanż, ale teraz balujemy aż po świt. To będzie nasz imprezowy rewanż, bo tej nocy z nami nie zapomni nikt.
Jest dobrze, bez kitu, tany tany aż do świtu. Jest dobrze, no raczej, tu nie może być inaczej. Jest dobrze, bez kitu, nie możemy wyjść z zachwytu. Jest dobrze, no raczej, tu nie może być inaczej.
Już nieraz porywałeś mnie na melanż, ale teraz balujemy aż po świt. To będzie nasz imprezowy rewanż, bo tej nocy z nami nie zapomni nikt. Już nieraz porywałeś mnie.
Witam Was na naszym kanale M.M.MOTORS, poradnik numer 4. Tak, poradnik chyba numer 4. No oczywiście Piaggio Mp3 500 nam dalej posłuży. Ta sama biała, co by służyła nam za poradnik do rozbierania plastików. Tu zajmiemy się demontażem tylniego koła. Co, jak i po kolei. Co nam potrzebne jest, jak to zrobić po kolei, żeby to koło sobie rozebrać jak na spokojnie, żeby zdemontować do wymiany opony, czy tam klocków i tak dalej, i tak dalej. Bo to trzeba też zdemontować nawet do wymiany klocków hamulcowych do ręcznego, czy do hamulca tylniego, żeby aparat zaciskowy zdjąć, trzeba tylnie koło zdemontować. Co nam będzie potrzebne? W tym przypadku nam będzie potrzebne tak: dwa klucze 17 lub do odkręcenia amortyzatora i tu opaski na tłumiku, lub 17 i 13. W zależności w niektórych wersjach jest śruba na klucz 17 i 13, z drugiej strony nakrętka jest albo 17, 17, tu jest 17, 17. Takie coś, żeby zabezpieczenie wyjąć tam na kole. Nasadka numer 10, 13, o. Nasadka z kluczem 15, Tors T30. Imbus. Imbus. No nie ma numeru podanego. A jest, był. Ale to chyba jest piątka. Imbus. I kolejny imbus. Też nie wiem, jaki jest numer, bo rączka się urwała. Szóstka. No i co? A, i jeszcze tors. Tutaj te śruby, tutaj co jest. Bo niektórzy odkręcają, z tego co wiem, tym torsem T30, ale tam powinien być tors T40. O tej śrubie mówię tu. Ja mam tak. Dobra. Bierzemy się za rozkręcanie tego wszystkiego, co nie? Show must go on. Let's go. No i bierzemy się. Bierzemy się. Zaczynamy od czego? Ja to zaczynam tak, od odkręcenia. Tu skrzypi, skrzypi, starość. No. Dobra, opaskę mam popuszczoną. Zakładam tego torsa T40 i zawsze się tu młoteczkiem popukam. Kluczyk na statku 10. No i ładnie poszło. Ładnie to poszło nawet. Ładnie, ładnie. Teraz odkręcamy tę obejmę. Ja sobie tu już, jak widzicie, delikatnie popsikałem. WD wcześniej, tu też WD. Bierzemy tu trzynastkę. Popuszczam dysk kontra. O, cyk. Popuszczony. I wykręcamy to. To obejmę. Tu jest taka nakrętka, tam wchodzi w swoje wycięcie, czasem lubi wypaść, ale to idzie wszystko włożyć. I to odkręcamy. Tu sobie pilnujemy wszystkiego, żeby fajnie było. O właśnie, tak jak mówiłem, i wypadło. Ale to nic, nie przejmujemy się tym. Tu mamy odkręcone. Teraz to obejmę musimy cofnąć.
O. Ja wam tak pokażę z ręki. O, bo nie widzę teraz sam. Obejmę cofamy do tyłu. Tu musimy rękę wsadzić. Tam taki bolec i go wypchać. Wiecie, o co chodzi, bo wtedy jest obejma, o, wychodzi do przodu. Dobra. Przesuwamy sobie to obejmę. Wszystko. Można to osłonę odkręcić, ja tego nie odkręcam. Obejma zdjęta. Demontujemy tłumik. Mamy zrobiony. Tłumik na bok. Ok. Jak już tłumik zdemontujemy, odkręcamy tu. Ja sobie tu odkręcam. W ten sposób, tak. Bo tu idzie przewód od czujnika ABS-u i ACR-u. No to musimy, a to zostanie tego. Potem bierzemy imbusa numer tam mniejszy, tu. Odkręcamy, ja odkręcam to, czujnik. Może nie zasłaniam wam, będę to starał się w miarę szybko robić, żeby tego odcinka nie przedłużać, nie wiadomo jak, na temat demontażu koła. Będzie, a dlaczego koło jest demontowane, dowiecie się. Myślę, że i w tym poradniku na samym końcu wam powiem dlaczego. Czujnik mamy zdemontowany. Przekładę tu, bo to pójdzie do góry. Następnie odkręcamy tutaj. Tu jest półramka z tyłu od stopki. Tu jest akurat są śruby imbusowe. Z tego co pamiętam, to nieoryginalne, bo przeważnie 99% tu są śruby na klucz dziesiątka. Tu. No ale są imbusowe, odkręcamy imbusowe. Bierzemy nasadkę numer 15. Cyk, jedna nakręteczka od półramki, druga.
Później bierzemy dwie siedemnastki, tak w tym przypadku. Odkręcamy, ja tu sobie amortyzator odkręcam. Mówię, tu już ta śruba idzie nakrętką, bo ja to wcześniej zapsikałem to WD. Może by szły lekko, ale dwa psiknięcia parę minut wcześniej jest ok. Tamtego roku to było rozbierane na wiosnę. Nie, no tego roku na wiosnę to było rozbierane, bo ja tu opony zmieniałem wszystkie. Amortyzator, cyk. Możemy go odkręcić całkowicie, zobaczymy, jak to koło będzie wychodziło. Czasem odkręcam, czasem nie. I teraz, a, śrubokręta płaskiego nie wziąłem. Uuu, panie Mokrzycki, nie popisał się pan. No to jeszcze nam potrzebny śrubokręt płaski jest, nie jest. To tu mamy to zabezpieczenie na koronce, które musimy sobie ładnie odegiąć. Raz lepiej to idzie, raz gorzej, różnie to jest z tym zabezpieczeniami. O. No, kurwa, będzie się kręcić teraz, jak nagrywane. Ła, majster. Ściskamy sobie to ładnie. O, żeby nam to szło. Jak nie chce iść, to są inne sposoby na to, ale tu idzie. Ale pomożemy sobie tak zawsze. No. Zabezpieczenie mamy wyjęte. Zdejmujemy koronkę. I tu jest chyba klucz 24. Dobra, przestawię Was. No i co? Udar. Koło przytrzymamy. Pyk. Odkręcone. Tulejka mała. Półramka jak jest, tulejka mała. Nie na odwrót duża tulejka, tylko mała i nakręteczka dopiero. No i teoretycznie już mamy ramkę podkręconą. Amortyzator do tyłu. Błotnik podnosimy.
I to wysuwamy, co nie? I to jest gotowe. Półramka zdemontowana, już mamy koło na wierzchu. Przerwa techniczna, bo telefon był. No i tak półramkę my zdemontowali, ja to sobie wyciągam drugą tulejkę, taką, o, to będzie to umyć. Cyk. Ona nie musi być, ale wyciągamy. Zaciągnę hamulec ręczny teraz. I nasadką dziesiątką. O, ho, ho, kto to zakręcał? Nie mów, że ja. Nie, nie może tak być, że ja tak dojebałem. No. O Jezu, mokrzycki. A nie no, może kluczem to było dokręcane dynamometrycznym, bo strzelają. Wszystkie. A może też zacisnęło to aluminium też. Felga, było dociągnięte za mocno, chociaż nie, podkładki są wszystko. I tak, jeszcze dwie śruby. Pyk. Ale powiem wam tak, że no teoretycznie mam koło do zdjęcia, ale ja sobie wezmę i ten amortyzator u góry odkręcę, będzie łatwiej. To jest tylko jedna śruba. I tu jak widzicie już trzynastka u góry. Jak się kameruje, to coś nie idzie. A idzie w rękę, paluszkach elegancko. Tu sobie położymy tak. No i amortyzator mamy zdemontowany. I przystępujemy. Błotnik lekko do góry.
I koło mamy na wierzchu. Powietrze spuszczamy z niego. Widzicie, opony roczne. Tak, tamtego roku ja tu zmieniałem wszystkie opony. Znaczy tamtego roku, tego roku na... Jak sezon się zaczynał, ona w lutym była, tamtego, tak, w lutym tego roku. Bo to była świeżo kupiona wtedy, klient sobie zakupił. Spuszczamy powietrze. Jeszcze koronkę musimy odkręcić. Ale to za chwilę. No i tyle. Taki krótki poradnik, jak zdemontować tylnie koło. Klocki jeszcze w porządku są. Dobra. No to tak jak mówię, taki krótki poradnik, jak zdemontować tylnie koło. Oczywiście na filmie banalne, proste. Jeżeli wszystkie śruby się odkręcają, szczególnie te imbusowe tutaj, co trzyma wydech, tłumik, jest nieobrobiona, no to idzie wszystko gładko, naprawdę. To idzie szybko zdemontować tego. Po co było koło tylnie demontowane? Za chwilę się dowiecie na samej końcówce tego odcinka, bo ona już nam chyba nie będzie służyła jako przykład czegoś tam. No może jeszcze nagramy, bo będzie wymiana oleju i filtru. To zrobimy na niej lub już w następnym poradniku wymiana oleju. Jak sprawdzamy bagnet. Co z czym i dlaczego się. A po co były koła demontowane, dowiecie się już za sekundę.